Jestem Alek. Mam 11 lat. Idę na pielgrzymkę drugi raz. Gram na trąbce i idę z mamą i ciocią.
Ale chwila, bo ja muszę pomyśleć, dlaczego idę. Ja tak. No. <laughs> O nie, Justyna, dlaczego idę? Już mogę mówić? Cześć, cześć, jestem Ola. Idę drugi raz. Dlaczego idę? Idę podziękować za zdrowie moje, całej mojej rodziny, mojego syna, za to, że szczęśliwie skończyłam drugi rok swojej pracy i nie wylądowałam na Gliwickiej. <laughs> Idę podziękować za zdany egzamin na mianowanie, no i poprosić o dalsze łaski dla całej mojej rodziny.
Jestem czwarty raz na pielgrzymce. Po co przychodzę? Pomagam po prostu ludziom. Chcę robić to i robię to. <laughs> Pozdrawiam.
Dzień dobry, mam na imię Hubert i ja przyszłem dzisiaj, to jest mój drugi raz na pielgrzymce rybnickiej do Jasnej Góry. Ja chodzę, żeby odwiedzić mamę i się pomodlić za rodziny, które siedzą z problemami, no i żeby się pogodzić z Panem Bogiem. No i też dla siebie, żeby trochę umieć pospacerować i poznać ludzi.
Cześć, jestem Jacek, szczęść Boże. <laughs> Idę 15 raz i idę, bo lubię, bo mam do zaniesienia pewne intencje i chcę podziękować za ten rok, za wszystko, co mnie spotkało, co mnie spotka i tyle. Jest fajna ekipa i jest fajnie, a to jest moja siostra i też się z nią fajnie idzie. <laughs>
Idzie 20 raz.
Jest super, polecamy każdemu.
Dzień dobry, ja nazywam się Emilka, mam 18 lat i idę już szósty raz na pielgrzymkę.
Ja nazywam się Oliwka, idę razem z Emilką też szósty raz na pielgrzymkę.
Nazywam się Natalia i w sumie idę na rybnicką pielgrzymkę drugi raz. <laughs>
Dziękuję.
Uważamy, że naprawdę warto iść na pielgrzymkę, jest przewspaniała atmosfera, a przy okazji no, idziemy do naszej matki, do naszego celu, także naprawdę warto i polecamy, abyście za rok przyszli razem z nami.